Nagranie przedstawiające wyjątkowo niebezpieczny manewr drogowy, którego sprawcą miał być poseł, szybko trafiło w ręce policji i wywołało niemałe poruszenie w mediach. Wpis, który pojawił się na popularnym serwisie X, przykuł uwagę wielu internautów. Znajdowały się w nim słowa pełne złości i niedowierzania, pytające retorycznie, gdzie tak bardzo śpieszył się pan poseł Jan M., prowadząc samochód z prędkością sięgającą 180 km na godzinę i wyprzedzając na czołówkę w sposób zagrażający życiu innych uczestników ruchu. Do wpisu dołączone było krótkie, ale szokujące nagranie, które z miejsca stało się wirałem, wywołując falę oburzenia i komentarzy. Sprawa, choć mogłaby skończyć się jedynie internetowym wzburzeniem, szybko trafiła na biurka policjantów, którzy podjęli czynności wyjaśniające. Co ciekawe, nie jedno, ale aż dwa zawiadomienia zostały złożone niemal równocześnie. Jedno pochodziło od kierowcy, który nagrał całe zajście i postanowił nagłośnić sprawę. Drugie, ku zaskoczeniu wielu, zostało złożone przez samego posła Jana M., który najwyraźniej poczuł się w tej sytuacji również poszkodowany. Nagranie pochodziło z samochodowego wideorejestratora i swoją popularność zawdzięczało udostępnieniu przez profil o wymownej nazwie Bandyci Drogowi. Na filmie widać było srebrną Skodę, która najpierw z dużą prędkością podjeżdżała do nagrywającego pojazdu, po czym zdecydowała się na ryzykowny manewr wyprzedzania. Cała scena rozegrała się w mgnieniu oka, Skoda wyminęła auto nagrywającego i z powrotem wbiła się na prawy pas tuż przed nadjeżdżającym z naprzeciwka samochodem, unikając zderzenia o włos. Dla każdego, kto obejrzał to nagranie, było oczywiste, że sytuacja była ekstremalnie groźna i mogła zakończyć się tragicznie. Data widniejąca na nagraniu wskazywała na 27 kwietnia 2025 roku, a miejsce zdarzenia zlokalizowane zostało na drodze krajowej nr 12, w okolicach miejscowości Kościelna Wieś w województwie wielkopolskim. To właśnie tam, na prostej drodze przerywanej delikatnymi wzniesieniami i otoczonej zabudową mieszkalną oraz polami uprawnymi, rozegrała się cała ta groźna scena. Tomasz Motyliński, kierowca samochodu, który zarejestrował całe zajście, opisał sytuację z dużymi emocjami. Tłumaczył, że jechał wówczas z rodziną w stronę Kalisza, ciesząc się wolnym dniem i spokojną podróżą. Wspominał, że przed nimi zbliżał się teren zabudowany, co oznaczało konieczność ograniczenia prędkości, a mimo to srebrna Skoda, która od dłuższego czasu trzymała się tuż za jego autem, nagle zdecydowała się na szaleńcze wyprzedzanie. Tomasz z przerażeniem zauważył, jak kierowca Skody, pomimo że widział już pojawiające się z naprzeciwka światła innego samochodu, zamiast zrezygnować z manewru, jeszcze mocniej docisnął pedał gazu, niemal wciskając go w podłogę. Jak wspominał Motyliński, brakowało dosłownie jednej sekundy do katastrofy, która mogłaby skończyć się śmiertelnym wypadkiem. Zaraz po tym, gdy sytuacja się uspokoiła, Tomasz, nie mogąc ochłonąć z emocji, zauważył, że ruch przed Kaliszem mocno zwolnił.
Korek zmusił wszystkie auta do zatrzymania się, więc wykorzystał moment, by wyjść z samochodu i podejść do kierowcy Skody. Przyznawał, że jeszcze zanim opuścił pojazd, w głowie układał sobie różne mocne słowa, które chciałby powiedzieć temu człowiekowi. W myślach powtarzał sobie, że jeśli kierowca aż tak bardzo się spieszy, to niewiele dalej znajduje się cmentarz, na który sam może trafić, jeśli będzie nadal tak szaleć. Gdy jednak podszedł bliżej auta i spojrzał przez szybę, nie mógł uwierzyć własnym oczom. Twierdził, że w pierwszej chwili pomyślał, iż to jakiś absurd, coś zupełnie niewiarygodnego. Siedzący za kierownicą nie był przypadkowym kierowcą, ale znany mu z mediów poseł Prawa i Sprawiedliwości Jan M. Według relacji Tomasza, wymiana zdań była krótka i raczej chłodna. Poseł, zamiast próbować się tłumaczyć lub przeprosić, jedynie spuścił wzrok i odjechał bez słowa wyjaśnienia, co tylko podsyciło wściekłość świadka. Redakcja Wirtualnej Polski postanowiła skontaktować się bezpośrednio z posłem, który w rozmowie potwierdził, że to rzeczywiście on kierował Skodą. Polityk przeprosił za swoje zachowanie, przyznając, że nie zachował się odpowiedzialnie i że poniesie wszelkie konsekwencje wynikające z tej sytuacji. Wyjaśniał również, że tego dnia miał wyjątkowo napięty grafik, wracając z jednego spotkania wyborczego i spiesząc się na kolejne. Przyznał, że często zdarza mu się przemierzać tysiące kilometrów miesięcznie i że ten feralny dzień był dla niego wyjątkowo ciężki. Zapewniał jednak, że zdaje sobie sprawę ze swojego błędu i przyrzekał, iż nigdy więcej taka sytuacja się nie powtórzy. Sprawa jednak nie skończyła się jedynie na przeprosinach i medialnym zamieszaniu. Policja poinformowała, że otrzymała dwa osobne zawiadomienia. Pierwsze wpłynęło już w niedzielę od samego posła i dotyczyło gróźb karalnych, jakie miały paść z ust Tomasza Motylińskiego podczas ich konfrontacji na drodze. Drugie zawiadomienie zostało złożone we wtorek przez Tomasza, który oskarżył posła o rażące przekroczenie prędkości, które według jego szacunków mogło sięgać nawet 200 km na godzinę. Zgłosił również, że poseł swoim manewrem zmusił dwa inne pojazdy do gwałtownego hamowania, co stanowiło ogromne zagrożenie dla bezpieczeństwa ruchu. Policja zapowiedziała dokładne wyjaśnienie obu spraw. Funkcjonariusze z Komendy Miejskiej w Kaliszu zajęli się zgłoszeniem dotyczącym gróźb, natomiast sprawę dotyczącą niebezpiecznego manewru wyjaśniają policjanci z Pleszewa. Poseł M. nie ukrywał swojego zaskoczenia całą sytuacją, twierdząc, że nie zgadza się z podaną przez zgłaszającego prędkością, choć przyznał, że trudno mu teraz dokładnie wskazać, z jaką szybkością jechał. Opowiadał również, że choć w swoim życiu słyszał już niejedno, to jednak kierowca nagrywający całą sytuację był wyjątkowo wulgarny, a na samochodzie miał naklejkę z 8 gwiazdkami, co według niego mogło sugerować określone sympatie polityczne. Z kolei Tomasz Motyliński obstawał przy swojej wersji wydarzeń, podkreślając, że nie podszedł do posła bliżej niż na 1,5 metra i że poseł przez cały czas pozostawał w aucie, więc oskarżenia o groźby uznaje za przesadzone.
Przypomniał również, że to nie jego pierwsze spotkanie z tym parlamentarzystą. 10 lat wcześniej miał już podobną sytuację drogową z udziałem posła, a nagranie z tamtego zdarzenia również trafiło na policję, choć nie pamiętał, jak tamta sprawa się ostatecznie zakończyła. Poseł M. zapewniał natomiast, że zakończyła się ona w sądzie bez wskazania winnego.